Prezes Sądu Rejonowego w Strzelinie informuje, że z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku Sąd Rejonowy w Strzelinie uległ zniesieniu, a jego kompetencje przejął Sąd Rejonowy w Oławie. W Sądzie Rejonowym w Oławie utworzono wydziały zamiejscowe: szósty Zamiejscowy Wydział Cywilny z siedzibą w Strzelinie, siódmy Zamiejscowy Wydział Karny z siedzibą w Strzelinie, ósmy Zamiejscowy Wydział Rodzinny i Nieletnich z siedzibą w Strzelinie, dziewiąty Zamiejscowy Wydział Ksiąg Wieczystych z siedzibą w Strzelinie oraz Zamiejscowy Zespół Kuratorskiej Służby Sądowej do wykonywania orzeczeń w sprawach karnych, rodzinnych i nieletnich Sądu Rejonowego w Oławie z siedzibą w Strzelinie. Wydziały zamiejscowe i Zamiejscowy Zespół Kuratorskiej Służby Sądowej będą mieściły się w budynku dotychczasowego sądu w Strzelinie przy ulicy Bolka Pierwszego Świdnickiego siedem.